W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy ceny miedzi wzrosły o dwadzieścia procent. Skąd te wzrosty w czasie recesji? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jaka jest cena miedzi i skąd te wzrosty?
Ceny miedzi w ostatnim czasie osiągnęły nawet okolice sześciu tysięcy ośmiuset dolarów za jedną tonę i znajdują się najwyżej od połowy dwa tysiące osiemnastego roku. Faktycznie te ceny mogą być nieco zastanawiające, biorąc pod uwagę to, że światowa gospodarka jest po bardzo silnym okresie recesyjnym związanym z pandemią. Natomiast oczywiście trzeba też patrzeć na ogólną sytuację fundamentalną. Okazuje się, że Chiny bardzo mocno skupują miedź na całym świecie. Mają dosyć mocne ograniczenie pod względem kupowania tak zwanego złomu czy półsurowców miedziowych i Chiny muszą kupować te gotowe produkty z miedzi, wobec czego tej miedzi na światowych giełdach jest w tym momencie bardzo mało. Zapasy śledzone przez giełdę L M E, czyli giełdę londyńską, spadły do najniższych poziomów od trzynastu lat. W Szanghaju na giełdzie zapasy są niższe o pięćdziesiąt procent w porównaniu do szczytów z marca, natomiast na wszystkich znanych giełdach metali na świecie zapasy są obecnie o około trzydzieści procent mniejsze niż pięcioletnia średnia. Dodatkowo obserwujemy znaczne premium cenowe pomiędzy kontraktem a ceną spot, co pokazuje, że generalnie miedzi na rynku w tym momencie może być dosyć mało.
Spodziewasz się przebicia poziomu ceny powyżej siedmiu tysięcy dolarów za tonę?
Myślę, że jest duże prawdopodobieństwo takiego ruchu, biorąc pod uwagę historię oraz to, co dzieje się z amerykańskim dolarem, jest naprawdę bardzo duże takie prawdopodobieństwo. Patrząc na pierwszą taką falę wzrostową po, po ostatnim kryzysie finansowym, wtedy mieliśmy wzrosty powyżej dwustu procent na rynku miedzi, natomiast od początku tego roku ceny rosną około czterdziestu do pięćdziesięciu procent, więc tak naprawdę widać, że mamy jeszcze naprawdę dosyć sporo tego miejsca do wzrostu. Dodatkowo polityka monetarna oraz polityka fiskalna w Chinach prowadzi do tego, że ożywienie w przemyśle prawdopodobnie będzie kontynuowane, wobec czego można oczekiwać, że popyt na miedź w Chinach będzie raczej stabilny lub nawet będzie rósł.
Czy miedź może być traktowana bardzo spekulacyjnie w taki sposób jak złoto czy srebro? Wydawałoby się, że nie.
Oczywiście istnieje takie prawdopodobieństwo, że miedź jest traktowana jako taki instrument spekulacyjny. Bardzo często również mamy do czynienia z taką sytuacją w Chinach, kiedy miedź jest wykorzystywana jako towar pod zabezpieczenie kredytów i wtedy ten popyt jest sztucznie wywyższony. Natomiast obecnie ten popyt jest raczej powiązany z odbiciem, odbiciem aktywności przemysłowej. Natomiast oczywiście istnieje taka szansa, że w kolejnych miesiącach ten popyt będzie dodatkowo rósł ze względu na próbę zabezpieczenia kredytów właśnie takim towarem. No i wtedy może się okazać, że miedź będzie w tym momencie zbyt mocno wykupiona i może dojść do jakiejś większej korekty. Natomiast w tym momencie taki scenariusz jest raczej mało prawdopodobny.
O tym, dlaczego tak szybko rosną ceny miedzi, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję również.